Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale na kanale Pracowni Literackiej. Za chwilę porozmawiamy o błędzie kardynalnym. Tak, o tym, co Was bardzo często bardzo niepokoi, celowe powtórzenie. Słuchajcie, dziś przyjdę do Was nie tylko z takimi konkretnymi treściami z informatora, z klucza oceniania czy z rozmowy z CKE, bo dzwoniłam, ale także dzięki współpracy z Kasią z profilu Trudny Język Polski z opinią egzaminatorki, bo Kasia, poza tym, że jest super kompetentną polonistką, że też prowadzi przygotowanie do matury płatne i bezpłatne, więc koniecznie do niej zajrzyjcie, to ma jeszcze tę olbrzymią zaletę, że jest egzaminatorką i zgodziła się tutaj zerknąć na te treści, które za chwilę zobaczycie i je potwierdzić na bazie swojego doświadczenia, bo pracę sprawdza już długi czas, choć pewnie jak spojrzycie na nią, to trudno Wam będzie w to uwierzyć. Dobra. Natomiast co jeszcze chcę powiedzieć? Ten film ma Was uspokoić, ma Wam pokazać, że to wcale nie aż taka straszna rzecz, ten błąd kardynalny, ale ten film nie zachęca do braku nauki i niepoznawania wnikliwego treści lektur, o ile się dobrze wyraziłam. Pamiętajcie, że jest coś takiego jak notatki do matury.pl, gdzie możecie te materiały zdobyć i sobie pomóc po prostu w tych przygotowaniach, no bo wtedy będziecie pewniejsi siebie, swoich kompetencji, a co się z tym wiąże, Wasza rozprawka lepiej będzie wyglądać. To co? Nie przedłużam, prosząc jeszcze o łapki w górę i komentarze, mogą być emotki zwykłe, jeżeli ten film choć jedną rzecz powie, która Wam się przyda, i lecimy dalej. Kochani, czym jest błąd kardynalny? Teraz czytam fragment z informatora maturalnego. Rozpocznę od tego zdania mówiącego o poprawności rzeczowej, bo błąd kardynalny jest z tym aspektem pracy związany i zaraz przejdę do dalszej części definicji. Poprawność rzeczową ocenia się na podstawie liczby błędów rzeczowych. Pomyłki, np. w nazwach własnych lub datach, nie wpływające na uzasadnienie stanowiska wobec problemu, uważa się za usterki, a nie błędy rzeczowe. To w ogóle taka miła informacja, prawda? Błąd kardynalny to błąd rzeczowy świadczący o nieznajomości tekstu kultury, do którego odwołuje się zdający, oraz kontekstu interpretacyjnego przywołanego przez zdającego. Czyli tu spotykają się dwa nieszczęścia. Nie dość, że nie wiemy, co się w lekturze działo, to jeszcze nie rozumiemy tego, co się działo i źle to pokazujemy, źle to wykładamy w naszej pracy. Okej, i teraz co Was jeszcze stresuje? To nie sam ten błąd, zresztą ta definicja jest do końca niejasna, dlatego pojawi się przykład w tym filmie, ale stresuje Was jeszcze taki zapis z kryteriów oceniania matury. W przypadku Wesela i innych utworów oznaczonych gwiazdką w podstawie programowej błąd rzeczowy może mieć charakter błędu kardynalnego. To jest fragment klucza do matury tej ostatniej, gdzie było wesele. No i o co tutaj chodzi? Pytanie.
No bo jeżeli ja zobaczyłam taką frazę może mieć charakter, no to od razu sobie zaczęłam zadawać pytanie, no to kiedy ma, kiedy nie ma, od czego to zależy, kto o tym decyduje. No i zadzwoniłam do CKE, gdzie powiedziano mi, zresztą bardzo lubię te telefony, bo zyskuję informacje jakby z pierwszej ręki, że o tym decyduje egzaminator i że ma tutaj oczywiście też duże znaczenie tak zwany aspekt ludzki, czyli kiedy ten błąd zostanie uznany za błąd albo błędy zostaną uznane za dostatecznie głębokie, poważne, aby tę pracę no, gdzieś tam wyzerować, skazać na niepowodzenie. O tym decyduje egzaminator. No i tu przechodzimy do naszej egzaminatorki goszczącej w filmie po części, czyli do Kasi. Co to znaczy? Co z tymi błędami rzeczowymi? Kiedy tak się może zdarzyć, że ten rzeczowy zostanie kardynalnym? Kiedy macie ich w pracy tak wiele na przykład, że widać od razu, że ktoś się totalnie nie orientuje w treściach lektur, kiedy one przeszkadzają w przebiegu całego wypracowania i tak dalej, i tak dalej. Kiedy jest naprawdę bardzo poważnie, no to wtedy być może egzaminator się zdecyduje na wyzerowanie pracy. Ale czy to jest częsta praktyka? Otóż nie. 10 lat sprawdzania prac, 2 błędy kardynalne. O tym Kasia mówiła na live'ie na moim Instagramie, zresztą swoim też. Trzeba się naprawdę nastarać, postarać, aby popełnić błąd kardynalny. To nie jest takie proste. To się nie dzieje od tak. Tu trzeba wiele energii włożyć, żeby taki błąd móc popełnić. I to nie jest taki szybki błąd. To nie jest taki błąd, który wynika z tego, że wyście poszli na maturę i pomyliło Wam się coś. Wszystko jest dobrze, cały przebieg, rozumowanie jest dobrze, ale postać z postacią, fakt z jakimś faktem i Wy wtedy nie. To było w lekturze ogwiazdkowanej, mam 0 punktów, umieram, nie zdałam, nie zdałem matury. To tak nie działa. Takie szybkie błędy to nie są błędy kardynalne. No i teraz przykłady, żeby Wam to pokazać. Gdybyście napisali w pracy: Subiekci w sklepie Wokulskiego, Maruszewicz, Zięba i Lisiecki reprezentowali mieszczaństwo polskie. No i oczywiście błąd tutaj rzeczowy polega na tym, że to nie był Maruszewicz, bo Maruszewicz był współpracownikiem barona, tylko inny człowiek z nazwiskiem również na M. No i pomyliliście się. No ale to nie jest powód do wyzerowania waszej pracy. Tak samo dalej. Autorem Wesela jest Stanisław Wokulski. No i oczywiście komuś chodziło o Stanisława Wyspiańskiego, ale zamroczyło go, po prostu coś się wydarzyło. No i znowu, jeżeli reszta jest okej, to to nie będzie powód do wyzerowania waszej pracy. A kiedy może się zdarzyć tak, że jednak ryzykujecie? Tutaj przykład błędu kardynalnego. W utworze Lalka główny bohater dobrze wie, czego chce i stara się to osiągnąć poprzez znajomości z osobami wyżej ustawionymi niż on. Na przykład kolaboruje z wrogiem i sprzedaje część Polski za Zaborcom, by w ten sposób zgromadzić majątek i przeznaczyć go na badania naukowe. Wokulski nie ufa nikomu i pieniądze zdobywa sam, jak i sam chce je wydać i stworzyć maszynę latającą, bo wtedy szybko przyleci z Paryża do Warszawy, do Izabeli, której takie nowinki techniczne bardzo imponują, bo to jest bardzo nowoczesna kobieta. No i teraz tak, czy ta osoba zna lalkę? Nie, nie zna. Czy ta osoba rozumie lalkę, rozumie motywację bohaterów, rozumie, po co oni coś tam robili, jacy byli? Nie, przecież tutaj wyłania się zupełnie inny portret Stanisława Wokulskiego niż tak naprawdę było. Tu Stanisław Wokulski jest kimś, kto chce coś osiągać przez znajomości, kto jest sprzedawczykiem, kto nie szanuje kraju. No słuchajcie, to było zupełnie inaczej. I jeszcze Izabela zafascynowana nauką. No właśnie. I jeżeli tyle rzeczy uda się Wam upchać w argumencie, no to możecie się bać, ale tak naprawdę zapytajcie siebie, przecież to jest niemożliwe, <laughs> prawie że, żeby ktoś w ten sposób te argumenty napisał. I jeżeli już jesteście w pracowni, oglądacie ten filmik, czy oglądaliście inne materiały, jeżeli uczyliście się czy z bezpłatnych, nie wiem, kwestii, które, materiałów chcę powiedzieć, które Wam dostarczam, czy z płatnych, z notatek i tak dalej. Na tylu etapach byliście uprzedzani, byliście informowani o tym, co się w tych lekturach naprawdę znajduje, że trudno jest skonstruować taki argument. I z tym Was chcę zostawić, że po prostu to jest naprawdę trudno popełnić błąd rzeczowy, żebyście się nie bali tego błędu, a zwrócili uwagę na inne kwestie, które być może szwankują. Czy zawsze w Waszej pracy jest adekwatna, pogłębiona, adekwatna teza, czy pojawia się to stanowisko, czy może zdarza się Wam o nim zapomnieć? Jak z argumentami? Czy są właśnie pogłębione, szerokie i odpowiednie, czy niekoniecznie? Czy zdarza się Wam tak bezrefleksyjnie streszczać całość utworu? A może jest problem z językiem, może tym się należy zająć, bo za to Wam odpadają punkty. Więc skupcie się na tym, na co macie duży wpływ, a ten błąd kardynalny, jak mówi Kasia, który jest jak Yeti, że wszyscy wiedzą, że istnieje, ale mało kto go widział, no to właśnie niech Was nie niepokoi i mam nadzieję, że ten filmik Wam w tym pomoże. Kochani, dziękuję bardzo za oglądanie tego materiału. Będę wdzięczna za łapki w górę i emotki bądź komentarze, jeżeli znaleźliście tutaj coś przydatnego. Pamiętajcie o tych płatnych i bezpłatnych materiałach, jakie możecie u mnie znaleźć, o notatkach do matury.pl, o kursach do matury.pl, gdzie jest przecież bezpłatna lekcja z Biblii, która do niczego nie zobowiązuje, a może się przydać. Jesteśmy w kontakcie dalej i razem przygotowujemy się do matury. To co? Buziaki i pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!